Cześć dziewczyny, nakręcam jeszcze jeden filmik przed wyjazdem, tak jak obiecałam, będę próbować nakręcić jak najwięcej filmików, ponieważ nie będzie mnie 2 tygodnie, więc nie będę miała również dostępu do YouTube'a, do internetu, także mam nadzieję, że jeśli nagram kilka filmików teraz, ponieważ dodaję codziennie co najmniej jeden filmik, będziecie miały co oglądać przez te 2 tygodnie, jak mnie nie będzie, a jak wrócę, postaram się dodać jakieś może slideshow ze zdjęciami z mojego wyjazdu, albo jakiś filmik, może jakiś outfit of the day. Coś na pewno będę o Was myśleć, także spokojnie. I dzisiaj filmik będzie wymianka. Mówiłam Wam jakiś czas temu o mojej wymiance z Angeliką. Pozdrawiam Cię, Angelika, jeżeli mnie oglądasz. Chciałam Ci jeszcze raz podziękować za paczuszkę. Wszystko jest naprawdę śliczne i jest mi bardzo, bardzo miło. W ogóle fajna sprawa otworzyć paczkę kogoś, kogo się praktycznie nie zna i czuć się po prostu, jakby się miało znowu urodziny. A oprócz wymianki jeszcze kilka rzeczy, które kupiłam na małych zakupach. Także przechodzę już od razu do tego pokazywania Wam co i jak. Wiem, że nie wszyscy lubią te wymianki, ale ja bardzo się z tego cieszę, bardzo cieszę się z paczki, także pokażę Wam, żebyście mogły zobaczyć, jakie fajne rzeczy dostałam. Pierwszą rzeczą, na której bardzo mi zależało, ponieważ jadę właśnie na urlop, to jest woda termalna z La Roche-Posay, która wygląda tak, pewnie wszyscy ją znacie, super na lato, ogólnie bardzo, bardzo chwalona, wybrana właśnie jedną z najlepszych wód tych termalnych, w porównaniu na przykład do Vichy i tam Avène, także poprosiłam Angelikę o przysłanie mi tej wody, także oto jest, bardzo, bardzo fajna sprawa. W ogóle paczka przyszła wczoraj, ja wyjeżdżam dzisiaj, także byłam mega szczęśliwa, bo bałam się, że już nie zdąży przyjść przed moim wyjazdem. Kolejną rzeczą, którą dostałam, bardzo jestem zadowolona, już go używałam, więc troszeczkę będzie dzisiaj brudasek z niego. To jest pędzel Hakuro H50S. Tak, i to jest właśnie taki flat top, który jest świetny do podkładu i naprawdę jest tak miękki, tak delikatny, bardzo mi się podoba ten pędzel i na pewno jeszcze będę chciała jakieś inne pędzle z Hakuro. To jest mój pierwszy pędzel z Hakuro, jest cudowny, jestem bardzo, bardzo z niego zadowolona, chociaż to dopiero pierwsze, wiadomo, użycie, ale powiem Wam coś więcej na pewno, jak parę razy się wykąpię ten pędzelek. Kolejną rzeczą, którą dostałam, to jest masełko. Jak wiecie, uwielbiam masełka do ciała, to jest właściwie mus do ciała kokosowo-bananowy z Farmony, Sweet Secret. I to jest piękny zapach, naprawdę jak jogurt bananowy. Jest biały w środku, ale ślicznie pachnie, taka lekka konsystencja, lżejsza niż masło, także na lato mi się wydaje, że będzie świetny. No pachnie po prostu, wiecie, że ja uwielbiam te takie zapachy różne egzotyczne, owocowe w kosmetykach do ciała, także to jest naprawdę cud, miód i orzeszki.
Kolejną rzeczą, jaką dostałam, to są trzy lakiery do paznokci. Każdy jest z innej firmy, także już i pierwszy, który jest piękną czerwienią, mam dzisiaj na pazurkach. Jak widzicie, naprawdę śliczny kolor. To jest lakier z Golden Rose i to jest kolor 173. Ślicznie wygląda, naprawdę piękny, piękny czerwień, taki mocny. Ja nie miałam w ogóle jakoś ostatnio czerwonego lakieru, także z kolorem świetnie Angelika trafiła. Kolejny to jest z tej samej serii, co ja sobie kupiłam, niebieski, ale to jest taki pistacjowy, zielony z Wibo numer 331, również bardzo fajny letni kolorek, bardzo mi się podoba. I trzeci to jest z firmy Lovely Crystal Strain. I tutaj kolorek to... Nie wiem, jaki to jest kolor, powiem wam dziewczyny, nic tutaj nie mogę znaleźć nigdzie. Ale to jest taki pomarańczowo-żółty kolor, tutaj ma takie fajne opakowanie z diamencikiem, bardzo ładny. Zobaczymy, jeszcze tych dwóch lakierów nie używałam, bo dopiero dostałam paczkę wczoraj, ale czerwony już mam na pazurkach, także bardzo, bardzo fajne lakierki, bardzo letnie kolory. Kolejną rzeczą są błyszczyki z firmy Essence, takie miniaturki, mini lip glossy set. To jest 01 Devil's Love Kisses, także chyba to jest numerek, tutaj fajnie się otwiera. I są trzy takie kolorki, koralowy, różowy i taki przezroczysty z drobinkami srebrnymi. Fajne, ładne pudełeczko, takie bardzo, bardzo przyjemne, nawet do torebeczki można sobie wrzucić i wtedy ma się trzy różne kolory ze sobą. Jeden mam, ten koralowy na pomadce z Makeup Academy dzisiaj. Kolejną rzeczą, którą dostałam, to jest Delia Henna. Szczerze Wam powiem, nie używałam jeszcze henny, nigdy właściwie, ponieważ zawsze maluję rzęsy, a brwi mam raczej ciemnobrązowe, ale na pewno spróbuję, jak wrócę z wakacji, umalować na czarno rzęsy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może rzeczywiście to będzie dobry pomysł. Bardzo się cieszę również z tego produktu. I kolejną rzeczą, którą prosiłam, oczywiście bardzo mi na niej zależało, to są cienie z Inglota. To mam ten zestaw Pro 3 i ja Wam podam kolorki na dole, ponieważ ja już je wsadziłam do paletki i jeżeli będziecie zainteresowani, to Wam postaram się podać je na dole. I to są trzy cienie w beżach, brązach i to jest jeden jest Double Sparkle, jeden jest Pearl, jeden jest matowy. I dzisiaj mam tą paletką wykonany makijaż i bardzo mi się podobają wszystkie trzy, są bardzo mocno napigmentowane, nawet ten jasny cień. Pomimo że zazwyczaj właśnie te jasne cienie nie są tak pięknie napigmentowane. Pozrobię Wam małe swatche. To są te trzy cienie. To jest mat, to jest ten pearl i to jest ten double sparkle z takimi pięknymi drobinkami, których tutaj pewnie nie zobaczycie. Ślicznie, naprawdę taka pigmentacja jest tych cieni z Inglota, cudowne są. Także z tego jestem zachwycona, to są śliczne naprawdę kolorki i każdy mam właściwie po jednym, bo i double sparkle, i mat, i ten pearl, także to jest super, naprawdę kolorki są piękne, strasznie Ci dziękuję.
Kolejną rzeczą, o którą również prosiłam, o której słyszałam wiele dobrego, to jest płyn micelarny z Bourjois. W Anglii jest firma Bourjois, ale bardziej kolorówka. Nigdy nie widziałam płynów micelarnych czy żeli pod prysznic, które wiem, że istnieją w Polsce. Także to już używałam również wczoraj wieczorem i jestem zaskoczona, jak świetnie schodzi makijaż właśnie dzięki temu płynowi. Naprawdę rewelacja. Ja uwielbiałam, wiecie, teraz mam ten Garniera dwufazowy, ale to jest lepsze, uważam. To jest naprawdę cudowne i mam nadzieję, że mi się uda gdzieś to znaleźć w Anglii, ponieważ to jest naprawdę rewelka. Ja bym powiedziała, że to jest podobne do Biodermy, a Bioderma jest o wiele droższa niż to, także to naprawdę gorąco, gorąco polecam. Choć nie używałam to bardzo, tak jak mówię, długo, ale na razie jestem zachwycona. I kolejną rzeczą, którą już też mam dzisiaj w moim makijażu użytą, to jest paletka do brwi z Essence. I to są dwa te cienie, Wy na pewno je znacie, tutaj otwierane. Oprócz tutaj cieni mamy jeszcze takie te formy do brwi, jak umalować, jaki kształt się chce, więc i jakąś tam jeszcze instrukcję. Także bardzo mi się to podoba, ja też bardzo chciałam ten produkt. Prosiłam Angelikę albo o to, albo o ten korektor do brwi z firmy Delia, ale niestety, jak wiecie, on jest bardzo ciężko dostępny. Ale i Angelika kupiła mi to, z czego bardzo się cieszę, ponieważ to uważam, że to jest fajny produkt, również za niską cenę można mieć paletkę do brwi. Kolory mi odpowiadają, podoba mi się, jak wyglądają na moich brwiach. Oprócz tego, moje drogie, mam jeszcze całe mnóstwo przeróżniastych próbek. Tutaj naprawdę są różne, różne, różne próbeczki, także tutaj mam na przykład Nivea, krem do twarzy, kilka próbek z La Roche, nie mogę ciągle wymówić tej nazwy, przecież nie jest taka trudna. La Roche-Posay z Vichy. Tutaj świetny akurat krem po opalaniu, który na pewno zaraz zabiorę, dopakuję do walizki. Z Biowaxu maseczkę, której też nie miałam jeszcze okazji używać do włosów. I kolejna jakaś to jest La Roche-Posay, także same po prostu dobrocie. I kolejną rzeczą są te kapsułki, o których mówiła Katosu i inne dziewczyny z Rossmanna. Ja jeszcze ich nie używałam i dopiero wypróbuję je po wakacjach. Nie chcę teraz przekombinowywać, ponieważ skóra będzie wystawiona na słońce i nie chcę żadnych produktów ciągle jej zmieniać, także to na pewno zostanie wykorzystane, jak wrócę. Podobno są świetne, także również się cieszę, że będę miała okazję je wypróbować. Jest już 8 minut gadania, mam nadzieję, że za chwilkę się zakończy ten filmik, ponieważ rozgadałam się za bardzo, więc szybko Wam pokażę tylko, co ja kupiłam wczoraj. To są dosłownie kilka, tylko 3-4 produkty, nie przynosiłam wszystkich, nie przynosiłam takich pierdół jak właśnie maszynki do golenia czy coś takiego. Pokażę Wam tylko coś, co uważam, że jest warte pokazania, więc kupiłam dwa balsamy Garniera te z tej serii 7 Days i mam miodowy i drugi mango. Mango już jest w torbie, jedzie ze mną na wakacje, ponieważ uważam, że właśnie przy takim upale te masła wszystkie do ciała są troszeczkę zbyt tłuste, tak więc uważam, że te balsamy się szybciej wchłaniają, więc kupiłam te balsamy 7 Days, albo jakaś promocja, więc kupiłam dwa i to są te mniejsze wersje po 250 ml.
Nie wiem, jeszcze za dużo Wam o nim nie powiem, używałam go chyba 2-3 razy i jak na razie w porządku, ale no powiem Wam po 7 dniach, powiem Wam po wakacjach, jak się sprawowały. I kolejną rzeczą to jest z tej serii Pure Natural z Nivea krem do rąk, ponieważ skończyły mi się wszystkie kremy do rąk. Ten wydał mi się taki dosyć przystępnej cenie, 100 ml, także nie jest najmniejszy, fajny zapach. Też go używam 2-3 dni, więc nie chcę za dużo o nim mówić, jak na razie ok, ale wiecie. I już jak wiecie, jestem ostatnio wielbicielką Ossi od jakiegoś czasu, szamponów, odżywek i tak dalej. I dla Angeliki właśnie kupowałam również produkty z Ossi. I moje Ossi na wykończeniu, ja miałam wcześniej te nawilżające szampony, już się po prostu kończą, więc postanowiłam, że spróbuję czegoś innego. I właśnie kupiłam to samo, co kupiłam dla Angeliki i to będzie Take the Heat. I ja mam szamponik tutaj, który kupiłam w jakiejś przecenie to było chyba. 3 produkty za 10, ja kupiłam chyba 5 tych produktów, bo kupiłam coś jeszcze mamie. Była jakaś w każdym razie obniżka na nich i to jest Take the Heat. I ja ich użyłam na razie raz, ponieważ postanowiłam, że wykończę tamte. Tamte właśnie biorę teraz na wakacje, więc mam nadzieję, że przez te 2 tygodnie i wykończę, a później zacznę stosować te dłużej. Też pięknie pachną, ale już nie tak pięknie jak te nawilżające, więc jeśli chodzi o zapach, to tamte wygrywają, ale te również zobaczymy, co będzie dalej. No i właściwie to chyba tyle, no nie ma nic takiego ciekawszego, co mogłabym tutaj Wam pokazać. Tak jak mówiłam, nie będzie mnie przez 2 tygodnie, nie wiem, czy uda mi się wejść na YouTube i odpisywać na komentarze, więc jeżeli będziecie tak cierpliwi, obiecuję, że jak wrócę, będę starać się odpisywać jak najwięcej na komentarze, na wiadomości, dodawać więcej filmików. Troszeczkę długo, 2 tygodnie, ale mam nadzieję, że to, że wgrywam w kilka filmików tutaj w ostatnich dniach, Wam troszeczkę zrekompensuje mój wyjazd. Także dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za oglądanie, komentarze, subskrypcje i do zobaczenia za 2 tygodnie. Pa, pa!